Dzieci z Sędziszowa Małopolskiego miały okazję tworzyć dzieła, które doskonale sprawdzają się zarówno jako oryginalny prezent, jak i naczynie codziennego użytku.
Tajniki tej sztuki przybliżała instruktor z Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Sędziszowie Małopolskim Magdalena Bielecka. Młodzi uczestnicy z uwagą słuchali artystki, która w przystępny i praktyczny sposób starała się przekazać im podstawy malowania na porcelanie. Magdalena Bielecka podkreślała też zalety tej twórczości.
Myślę, że to jest świetny trening cierpliwości, świetny trening um, kreatywności. Badania pokazują, że właśnie malowanie wzmaga u dzieci kreatywne myślenie, poczucie estetyki. Badania pokazują, że malowanie wśród dzieci wzmaga kreatywność, poczucie estetyki oraz przede wszystkim pozwala wyrażać wewnętrznego artystę.
Najważniejsze, aby rozpocząć przygodę z tą sztuką, jest determinacja i pomysł, zaznacza instruktorka.
Jeżeli dziecko postanowi, że chce tworzyć, że chce malować i będzie wytrwałe w tym dążeniu do celu, myślę, że jest to droga już, mamy połowę sukcesu. Kolejnym elementem jest na pewno pomysł, ponieważ dostajemy czyste płótno, o którym już mówiłam nieraz, jakim jest filiżanka, kubek lub inny przedmiot użytku codziennego. I jeżeli jest pomysł, jest ta chęć do tworzenia, nie potrzeba nic więcej.
Czy w tym wszystkim potrzebny jest talent?
Myślę, że każde dziecko ma różne predyspozycje. Niektóre są bardziej uzdolnione manualne, niektóre może troszeczkę mniej, ale każde dzieło, które powstanie, będzie indywidualne, będzie osobiste i na pewno każde dziecko będzie z niego zadowolone. Tutaj mogę sparafrazować słowa znanego artysty: śpiewać każdy może, trochę lepiej lub trochę gorzej, także w tym wypadku malować również każdy może.
Prowadząca warsztaty zwróciła uwagę przede wszystkim na późniejsze przeznaczenie powstałych prac.
To jest coś takiego osobistego, własnego, tworzonego przez dzieci. Myślę, że właśnie taki kubeczek czy taka filiżanka będzie na długo cieszyła oko, jak również będzie świetnym przedmiotem użytku codziennego, które na pewno umili niejedną poranną przedszkolną herbatę lub może nawet i kawę.
Była to już piąta inicjatywa w ramach Uniwersytetu Samorządności w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, która odbyła się dwudziestego trzeciego września w Sędziszowskim Domu Kultury. Celem projektu jest realizacja inicjatyw edukacyjnych w ramach drugiego etapu koncepcji Uniwersytet Samorządności objętej Podkarpackim Programem Odnowy Wsi na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego.